Cześć, co robisz?
Hej. Myślę.
I co wymyśliłaś?
No póki co, im więcej papieru, tym dupa czystsza. Cześć, tu Ola.
I Natalia.
Witam Was na kanale.
Te dwie w kinie.
Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną już recenzją i o dziwo znowu filmu polskiego.
Tak, no taki mamy też wybór trochę w kinie, ale widziałyśmy trailer do filmu Polot, o tym filmie będziemy dzisiaj rozmawiać.
Tak.
I nawet nas zachęcił trailer. Jakie miałaś odczucia oglądając?
Znaczy w ogóle ja pierwsze co zabłyszczały mi się oczy, bo wiecie, jak bardzo lubię polskie filmy, ale gdy zobaczyłam, że gra tam znowu aktor, który świetnie sobie poradził w Hejterze, którego recenzję też znajdziecie na naszym kanale.
Maciej Musiałowski.
Także Maciej Musiałowski, dokładnie. Więc ja stwierdziłam, zobaczę go chętnie w drugiej roli.
Tak.
No i przede wszystkim to mnie zachęciło. No i też właśnie nietypowy film o takich też nietypowych wynalazkach, <laughs> powiedzmy. No po prostu taka fajna tematyka, ale raczej lekka. I tego się spodziewałam też.
Tak, ja miałam dokładnie te same odczucia. Podobał mi się wątek właśnie tej wynalazczości, takiej próby odnalezienia się w świecie właśnie. Ja zawsze zazdroszczę ludziom, którzy potrafią właśnie takie rzeczy robić, mają taki mózg, że rozumieją fizykę i takie sprawy, że, no, że tak bardzo, bardzo fajna tematyka. No i poszliśmy w sumie, no mimo, że ten polski film, mimo, że po raz kolejny tak naprawdę to byliśmy zdane na to, co nam kino daje, to i tak poszliśmy dosyć z takim dużym, pozytywnym nastawieniem.
Dokładnie. I słuchajcie, co możemy powiedzieć? Pierwsza taka ciekawostka, myślę, że moglibyśmy zacząć od <laughs> w ogóle reżyserki, bo to jest też taki reżyser mało znany i odpowiadający, co niektórzy może oglądali, za M jak miłość.
Tak. No M jak miłość to nie jest oczywiście jedyny twór <laughs> w jego karierze.
Twór. <laughs>
On tak.
Pana wnuka, tak przy okazji Maciej Wnuk.
No, generalnie no, jest dosyć obiecujący w takim sensie, że nie jest to reżyser, który działał i pracował tylko tu na gruncie polskim, też brał udział w różnych prestiżowych takich stypendiach i w Berlinie, w Paryżu, więc tak na dobrą sprawę dosyć takiego światowego obycia nabrał. No i to jest w sumie jeden z niewielu jego filmów póki co. On tak naprawdę na tej takiej scenie, w tym zawodzie reżysera jeszcze nie może się pochwalić jakimś takim wielkim dorobkiem.
Tak. On stawia te swoje pierwsze kroki, myślę, w takich właśnie pełnometrażowych filmach, więc jak na pierwszy raz w ogóle do oceny przejdziemy za chwilę, ale tym bardziej, że nie mogłyśmy nic za bardzo powiązać z tym reżyserem, to ten film wydawał nam się taką małą trochę zagadką, jak to będzie.
Tak.
Bo dobór aktorów jest też bardzo udany. Ale może przejdźmy najpierw do wątku.
A powiedzieliśmy, jak się nazywał reżyser?
Tak, pan Maciej Wnuk.
Michał Wnuk.
Michał. Widzicie? Jeszcze go dobrze nie znamy.
<laughs> Pan Michał Wnuk.
No nie, przepraszam, bo ja jakoś mi też umknęło.
No tak. Ale może wątek, bo to jest też istotne, o czym jest ten film.
Tak, bardzo istotne jest, o czym jest film.
Okej, no to słuchajcie, poznajmy Karola, którego granego właśnie przez wspomnianego już Macieja Musiałowskiego, Michałowskiego, chciałam powiedzieć Musiałowskiego.
Coś ci dzisiaj te imiona i nazwiska.
Tak, strasznie, po prostu nie wiem, może tyle u mnie dzisiaj, po prostu wszyscy chyba o mnie myślą dzisiaj.
Maciej, Michał, <laughs> tutaj masz. No może być tak.
No to tak jest, słuchajcie, no sława, no nic nie zrobisz. Tak, ale wracając do wątku, poznajemy go właśnie w takiej, no raczej trudnej sytuacji, bo on ogólnie jest związany z lotniskiem, razem ze swoją rodziną mieszka w okolicy lotniska, jego tata jest pilotem, on się szkoli na pilota. No i poznajemy go też w sytuacji, kiedy dochodzi do wypadku, gdzie ginie jego ojciec. Więc ciężka sytuacja. Ojciec, który przede wszystkim zarabiał na rodzinę. Więc nie jest to zbyt przyjemne, wiadomo, już pomijając samą śmierć, ale też potem jak zadbać o rodzinę, jak się utrzymać, żebyśmy mogli żyć.
Tak, bo ten wątek właśnie tego utrzymania domu gdzieś tam się bardzo przewija i on jako taki właśnie młody człowiek, który zostaje sam z matką, ten Karol, główny bohater,
Tak.
on bardzo bierze to do siebie, tak czuje się wręcz odpowiedzialny i zobowiązany do tego, żeby właśnie powstrzymać matkę przed sprzedażą domu, żeby zadbać o ich przyszłość.
Mhm.
I to jest taki główny motor jego działania, ale oprócz tego jest właśnie bardzo utalentowanym absolwentem już na tym etapie Politechniki, technikum, zdecydowanie <laughs> Politechniki.
Mhm. Mhm. Technikum. Technikum, bo on chyba nawet był już trochę na studiach, ale wypadł, ale to różne tam są historie, może to nie są aż tak istotne wątki, dlatego to nie uważam, że to był spoiler, no ale ogólnie tęgi łeb chłopak ma.
Tak, tak. Tak, o właśnie do tego zmierzałam. <laughs> Politechniki.
<laughs> No i szuka każdej możliwej okazji, żeby po prostu zacząć zarabiać, wykorzystać to.
Za dużo polityki jest.
I przy okazji odkrywa małą tajemnicę swojego ojca, która tak naprawdę daje początek rozwojowi jego historii, talentów i marzeń, też takich konstrukcyjnych, czyli też wynalazków.
Tak. No i przede wszystkim poszukuje kogoś, kto to sfinansuje, bo to nie jest tanie przedsięwzięcie. On po prostu chce robić takie bezzałogowe sterowce, które mają pomagać no, w różnych aspektach, w różnych branżach, różnym podmiotom i no i poszukuje kogoś, kto mu to zasponsoruje.
Mhm.
Oczywiście ma kolegów, bardzo bliskich przyjaciół, z którymi wchodzi w spółkę.
Tak, Mariusza i Dionizego, w ogóle imię Dionizy, fantastyczne, to był taki fajny akcent, żeby dać tej imię, to jednemu z bohaterów Dionizy, super.
No i też nie będziemy tu zdradzać fabuły, bo to jest w trailerze, że no, taką osobą, do której on się zwraca, to jest Polak, który mieszka w Kanadzie, który z kolei, którego brat leciał z ojcem Karola w czasie tego wypadku, więc też zginął właśnie w tym wypadku, więc Trudna relacja, ale mimo wszystko Karol ryzykuje, bo wie, że on ma pieniądze, więc próbuje no, po prostu rozwijać.
Mhm, mhm. Bardzo, bardzo, wiecie. Mhm. Tak, a Karol ma też niezły charakter, bo tutaj warto o tym wspomnieć, że mimo tej patowej trochę sytuacji, że z jednej strony mój ojciec odpowiada za śmierć twojego brata, a z drugiej strony ty masz pieniądze, które są mi potrzebne, żebym mógł rozwinąć swoje skrzydła. Tak powiemy, bo film nosi tytuł Polot, jak już wspomnieliśmy, <laughs> ho, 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 rozwinąć skrzydła. Tak, tutaj inteligencja prowadzących <laughs> się ujawniła. To Andrzej Konopka, który gra właśnie rzeczonego pana Pacaka, czyli tego Polaka, który wrócił z Kanady, tak naprawdę wymaga, słuchajcie, bardzo dużej siły, zarówno od jednego i drugiego bohatera, bo oni muszą mieć ze sobą do czynienia i tak naprawdę potrzebują siebie nawzajem. A tu w tym całym tle tragedii, no nie jest to takie łatwe, także każdy z nich musi się wykazać charakterem, trochę też takim bezczelnym podejściem w niektórych sprawach, więc fajne emocje tutaj są pokazane.
Tak. Tak. Ola mówi o tym, że się potrzebują nawzajem, dlatego że ten Stanisław Pacak, ten właśnie przedsiębiorca, on ma bardzo duże doświadczenie w właśnie tworzeniu spółek czy wspieraniu takiej właśnie innowacyjności i dorabianiu się na tym, bo tak naprawdę on inwestuje miliony, więc w momencie, kiedy Karol do niego mówi i mówi, że potrzebuje 200 tysięcy złotych i wie, że to jest dużo, to on mówi, że no raczej ja w takie małe rzeczy się nie angażuję, <laughs> więc jest to dobry tak naprawdę wybór, jeśli chodzi o inwestora, który jest doświadczony, ma pieniądze i wie, jak ta cała machina działa.
Mhm. Tak, takie małe, tak, nie wchodzę, dokładnie. Mhm. Ale oprócz samego wątku, wiecie, tej całej innowacji, chęci rozwoju, spełnienia swoich marzeń, aspiracji, mamy też takie wątki bardzo codzienne, przyziemne, typu związek albo właśnie życie z mamą, która też przeżywa śmierć swojego męża, jego taty. Także o tym też warto wspomnieć, bo mamy tu też oczywiście kolejnych aktorów. Od kogo byśmy zaczęły?
Tak. No, możemy zacząć od Poli Błasik, która grała Justynę, właśnie tą, no, w zasadzie dziewczynę Karola, z którą no, tam wchodzą w związek z takim dużym impetem od samego początku.
Mhm. Mhm. Tak.
On tam też się szybko do niej wprowadza no i generalnie są ze sobą, mimo że pochodzą z zupełnie dwóch różnych światów.
Tak, to jest też bardzo ciekawy kontrast pokazany znowu, bo tak naprawdę jakie relacje byśmy nie spotkali w tym filmie, one ze sobą kontrastują, prawda?
Tak. Mhm.
Nawet ci jego przyjaciele, z którymi on na początku próbuje tworzyć tą spółkę, współpracować, no bo wiadomo, kumple, znamy się, też są tęgie łby, no to po prostu próbujemy to wszystko razem skleić do kupy.
Tak. Tak.
To wszystkie te relacje łącznie właśnie z Polą, no to po prostu powiem Wam, no zderzenie różnych i środowisk, i poglądów, no naprawdę.
Mhm.
Chociaż też okazuje się być przydatną na początku bardzo.
Tak, ze względu na swoje wykształcenie prawnicze, bo wiadomo, że to wchodzenie w spółki i różne oddawanie komuś swojej własności umysłowej, to wszystko wymaga pewnej takiej otoczki prawnej.
Tak, byśmy to przerabiały, tak.
Więc <laughs> tak.
Zdecydowanie ona się przydaje też jako osoba po prostu zorientowana w tej dziedzinie. Natomiast rzeczywiście nawiązuje się między nimi uczucie, które też jest wystawione na dużą próbę, bo faktycznie no to, że oni pochodzą z dwóch różnych środowisk, to mi się trochę podoba w tym filmie, bo bardzo często jest tak, że mimo właśnie w tych romantycznych komediach, że pochodzą z różnych światów, to jednak i tak miłość zwycięża wszystko, a to tak nie jest w prawdziwym życiu i bardzo często trzeba się zmierzyć z takimi właśnie różnicami i przeszkodami.
Tak. Mhm.
On jest wynalazcą, więc on jest troszkę takim, nie chcę powiedzieć lekkoduchem, ale jest takim człowiekiem, który ma zupełnie inne priorytety. On potrafi, tak, on potrafi spędzać godziny nad tym, bo ma nagle olśnienie, gdzie ona jest poukładana, ma swoje życie i ona też robi karierę i ona też się chce rozwijać, ale w zupełnie inny sposób funkcjonuje.
Tak, tak. Inne poczucie czasu, prawda?
I to są rzeczy, które faktycznie na co dzień ludziom, którzy mimo nawet tego, że się kochają, mogą przeszkadzać i utrudniać funkcjonowanie.
Ja myślę, że tam nawet czasami nie tylko to, skąd pochodzimy, ma znaczenie, ale po prostu każdy z nas jest wychowany w inny sposób, jest przyzwyczajony do innych rzeczy, oczekuje innych rzeczy i wiecie, dogadanie tego, dogranie, no sami chyba wiecie, w związkach zawsze jest wyzwaniem. Zawsze.
Dokładnie. No i to akurat było w tym filmie dosyć fajnie pokazane i za to plus.
Mhm.
Co jeszcze mi się podobało? No poza tym, że tak jak mówiłyśmy o tej takiej już wynalazczości, o tym właśnie takim, to mam wrażenie, że właśnie ten film jest pod tym względem bardzo inspirujący, bo właśnie mamy takich młodych ludzi, którzy mają głowy w chmurach.
Mhm.
Wiadomo, jak to w młodym wieku jeszcze człowiek nie jest zbyt obyty, jeszcze nie do końca wie, jak funkcjonuje świat, a ma mnóstwo pomysłów i chce wejść właśnie z takim impetem w to życie i jest to właśnie w ten sposób pod kątem takiego spełniania marzeń, dążenia do celu, takiego niepoddawania się, no to myślę, że ten film jest bardzo inspirujący po prostu.
Tak, jeszcze wiecie, pasje, wszystko. Mhm. Tak, jest inspirujący, jest też lekki, nie spodziewajcie się tu bardzo takiego ambitnego kina, ale to też nie jest hała. Ja tutaj pozwolę sobie tak to powiedzieć, bo ja, tak jak wiecie, polskich filmów nie przepadam, chociaż coraz częściej widzę naprawdę dobre filmy lub takie jak ten, który naprawdę uważam, że jest bardzo przyjemnym filmem, takim jeszcze w dzisiejszych czasach, gdzie znowu są wszystkie te lockdowny, dalej się męczymy z tą pandemią i w ogóle. Fajnie jest pójść na film lekki i dobry. Po prostu taki, wiecie, nie jakąś głupią komedyjkę, tylko coś takiego, co jednak podnosi cię na duchu i wychodzisz taki usatysfakcjonowany, chciałam powiedzieć.
Mhm. Tak.
<laughs> Tak, i po prostu super, więc no.
Zgadza się, bo pomimo właśnie tego wątku śmierci ojca, tego właśnie utrzymywania rodziny, tych relacji trudnych między młodym człowiekiem a starszym przedsiębiorcą, znaczy starszym, no takim po prostu doświadczonym, o to może mam na myśli, Mimo tego ten film się ogląda dosyć właśnie lekko, raczej właśnie oczywiście kibicuje się temu głównemu bohaterowi, który napotyka na różne przeszkody. Fajnie jest też pokazane takie właśnie zderzenie tego takiego młodego podejścia właśnie z tym doświadczonym przedsiębiorcą, który w pewnym momencie mu tłumaczy, na czym to działa, w jaki sposób to działa i to sobie myślę, że faktycznie, że powstają takie spółki i krzaki, które tak naprawdę bogacą się, bogacą, a nic z tego nie wychodzi.
Mhm. Tak naprawdę to polega, tak. Mhm.
I faktycznie ten Stanisław w ten sposób funkcjonuje, a Karol no jednak on chce coś wypuścić, on chce coś stworzyć i coś, co się przyda i z czego ludzie będą korzystać, więc no, bardzo różnych takich wątków, aspektów można się w tym filmie doszukać.
Tak, tak. Ale jest to film na pewno, tak jak już wspomniałyśmy, inspirujący, lekki, przyjemny i ja uważam, że idealny na tą porę roku, więc przejdziemy teraz płynnie już myślę do oceny. Ja chwilkę myślałam, ale musiałam myśleć długo, to jest po prostu buźka z uśmiechniętą twarzą, jestem zadowolona, szczególnie, że to jest pierwszy taki film długometrażowy, przynajmniej taki, który trafił na te duże ekrany, o którym usłyszałyśmy, tego reżysera.
Mhm.
I co muszę dodać, no naprawdę podoba mi się, w którą stronę rozwija się ten młody aktor. Mam na myśli oczywiście tutaj głównego bohatera, czyli Macieja Musiałowskiego, który no naprawdę, powiem Wam, no jestem pod wrażeniem.
No tak, duża przyszłość przed nim. No on wypłynął na hejterze, ale tak naprawdę ma za sobą jakąś tam już jakieś role w innych filmach, ale rzeczywiście, <clears throat> przepraszam, od hejtera. No i teraz przez ten Polot faktycznie pokazuje, że jest znaczącym aktorem i no będziemy śledzić, będziemy patrzeć, obserwować.
Tak. A Twoja ocena?
A moja ocena, no myślałam też właśnie, co tutaj dać i najbardziej mi chyba pasuje taka buźka, jest taki emotek, który pokazuje takie, jak to się mówi, no takie nie ulgę, relief, tak, tylko w sensie takim,
Może po angielsku. Mhm. No, no, no. Takie wzdechnięcie?
nie, jest taka, wy zobaczycie oczywiście
<laughs> Za chwilę.
na ekranie, a ja Oli wytłumaczę później.
Tak.
Chodzi mi o to, że jest taka buźka, która właśnie mówi, jest taka ukojona, o może tak, bo właśnie po tych trudnych filmach, które ostatnio też obejrzałyśmy, plus do tego jeszcze jesienna aura, pandemia szalejąca, no i oczywiście wydarzenia, które się teraz w tej chwili dzieją, wszystko jest takie strasznie napięte i trudne.
Mhm.
No i ten film mi przyniósł taką ulgę i takie ukojenie filmu.
Tak. I coś, czego jeszcze nie wspomniałyśmy, a bardzo chciałam to wspomnieć, bardzo mi się podobało ironiczne poczucie humoru w tym filmie.
A, tak, tak.
Naprawdę było fajnie. Momentami było takie, że chyba im coś nie wyszło, ale to były celowe działania, a potem jak <laughs> rypło, to po prostu fajne cytaty.
Tak, trzeba przyznać, bo to tak, <laughs> Cytatów mamy parę. Tak, i to rzeczywiście nie, to sprawia, że ten film jest jeszcze bardziej lekki, ale to nie jest taka typowa komedia, przy której się będziecie zaśmiewać, ale ma swoje właśnie fajne akcenty.
Tak. Ma swoje plusy.
Mhm.
Jeżeli go widzieliście, dajcie nam znać. Jeżeli nie, to koniecznie chodźcie do kin. Naprawdę, słuchajcie, tak mało osób chodzi, że jest bezpiecznie, nic Wam się tam nie stanie. Korzystajmy, póki są otwarte, bo no nie wiemy, czy jak długo będą otwarte i czy jeszcze w ogóle kiedyś będą otwarte. Mam nadzieję, że będą. A tak to oczywiście zapraszamy Was do dawania łapek w górę, do subskrypcji kanału i szerzcie nas w świat, bo robimy to dla Was. No, życzymy Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, weekendu, nie wiem, kiedy nas oglądacie, <laughs> ale do zobaczenia wkrótce.
I górnolotnie.